Patrzę wszystkie.
Oni, oni ten, Patryk mówi nie na...
Patrzę, którą tu kupię sobie. Byłam na tamtej wieży, widzicie?
I
Inaczej teraz. A ten zegarek działa? Dobra. Nie, chyba.
mówi, to jest pierwsza wieża, ale ja mówię, faceci idą, co za nami byli. Ja mówię, pierwsza wieża, ale ja mówię, ale tamte poz...
Prześladują nas te faceci moi.
ja mówię, ale tamte pozamykane. Bo to ta pani przychodzi tu chodzi, to ja tamte otwarte to i tak, to tak pojechała. Ten dział. A, to Nie?
Dzień dobry. To jest życie. Taka działeczka z widokiem na całe miasto.
Patrz, jak ładnie. A Paweł, smacznego.
Dobry. Smacznego.
<laughs>
Tu mają kociołek, o.
Co mają?
Kociołek ten.
Ale to będzie już szum.
Tuszonka będzie.
Wędzony.
A to jest tamta wieża? Czy gdzie? Nie, to jest ten kościół, Stare Miasto.
Nie, stary nie.
A nie widać tamtej? Trzeciej? Bo ona jest z tamtej strony, nie? Tam gdzieś.
Do połowa.
Mm.
No też taka płaska jest, wiesz? Tam też, no to, tam to jest. O, tamta to jest, widzisz, ten dach wychodzi płaski, widzisz?
Mhm.
No.
A to idzie wyjść na zewnątrz tam na górze. A widzę ją.
No.
I co, nie pytali mu, który, ale już dzisiaj nie idziemy, musimy wędzić.
Nie, ale tamte to wiesz, ten jest zamknięta teraz.
Z ojcem trzeba posiedzieć.
Możesz na nią pójść w piątek rano. Nie, w południe.
A jutro będzie przez czwartek.
To też będzie czwartek.
Ono wie, że przez pięć dni codziennie.
A, patrz, jak ktoś fajny domek zrobił.
Mhm.
Tam się nie,
Tutaj zawsze pamiętam, jak za dziecko się jeździło tam i tam kukurydza rosła. Tam jeździliśmy na kukurydzę. Zawsze były pola kukurydzy.
nie.
I przyjeżdżaliśmy gotuj mamo kukurydzy. To byś...
Fajnie, bo wszędzie te drogi już porobili, nie? Ja tak wiesz, że budowali się to później. Ale trochę tak spacerku też dobrze, wiesz, bo też tak ostatnio w tym domu siedzę.
A jak?
To
W tym domu byłam.
Mhm.
W każdym. Ja pamiętam, jak tu po mleko chodziłam do tych zawsze. A Wiktoria tak się cieszyła, że te krowy widziała, nie? Wszystkie dzieci się jarały te krowy. Codziennie po mleczko chodziło się. Się trochę pozmieniało. Na lepsze. Dobrze, że nie na gorsze też. Że <laughs> wszystko rozwalone, ale...
To się miało rozwalić, to się rozwaliło. To ma stać, to stoi, nie? To ma wisieć, to ma wisieć.
To też czereśnie. Mają. Zboże.
No.
Przyjadę latem, będę tędy szła.
Ej, my z Wiktorią, to ona wiesz, później takie te, takie nieraz te nieba takie ładne, wiesz, te, te, to ona, ale tu wszędzie ładne miejsca są do zdjęć.
Mhm. Tu jest piękne miejsce, bo to jest na takiej górce.
Takie wiesz, coś, ja na przykład o tu ta wieża, gdzie te chmurki, coś, no takie wiesz, no, jakby ktoś był, na przykład jakiś taki artysta, to on to widzi w tym takie coś, nie?
Mhm. Oczywiście. Nasza artystka tu wszędzie widzi coś.
No.
<laughs>
W Barysiu też się ten nowy domek wybudowali.
A co? Bo nie było, no.
Kto, nie, kto y, bogatemu zabroni?
To... No. A kto biednemu zabroni żyć bogato?
<laughs>
<laughs> Dostojnie.
Tak.
Jeden, jeden youtuber powiedział, mamo, kiedyś żyłem biednie, teraz żyję dostojnie.
No.
A? A później się napił swojego moczu i już skończył karierę. Ale piękny ten majówka jest, nigdy jej nie zapomnę.
Ej, dość tych, bo tu jest, widzisz, tu na Starym Mieście kościół, tu jest wieża. Tu wieża, tam kościół, tu wieża. A jakby to tak stało, nie, ja mówię, jakby tak stało i się zrujnowało, tak jednak by remontowali, jakieś coś historyczne jest, nie?
Tam byłam. Mhm. Atrakcja dla gminy miasta.
No. Zrobili niby atrakcyjne miasto. Jeszcze nie byłaś w parkach tam, jak robiłam.
Ja, ja już byłam tam w tym, jak tam zrobili yy, na cmentarzu żydowskim ten, ten. Byliśmy.
Aha, już było, już było.
Mam zdjęcia i filmy stamtąd.
No, zrobili tam. A tak, już ta, ta cała ta, yy, w parku ta, ta, cała ta arena już była, nie?
Byliśmy tam. No.
Bo tam Wiktoria, Ola wyłaziła.
Mhm. Byłam, pamiętam, bo że braliśmy zdjęcia, to widziałam stamtąd.
No, to no.
Jest gdzie chodzić tak naprawdę. Dzieci przywieźć na przykład na tydzień, to masz co im pokazać codziennie coś, nie?
Tak.
Jedną rzecz. Dla dzieciaków to dużo. O, tu chodziłam po mleko.
No, mówię ci to.
Tam chodziłam po mleczko codziennie.
Ryż.
Ale czuć wszędzie grillem. Wszyscy smażą, my też musimy odpalić zaraz wędzarnię.
No. Chyba,
Jak my odpalimy wędzarnię, to będzie całe miasto dawać.
chyba ten nie jedzą obiadu, tylko robią kiełbasę.
Mhm. Ale co w domu siedzieć, jak taka pogoda? Wszyscy korzystają.
Szkoda, że nasz chory, bo my to też musiałby być.
Wystarczy, że go na podwórko zmusimy, żeby wylazł.
Nie miałby wyjścia.
Tu kiedyś te zakonnice mieszkały w tym domu, nie?
No. Z jedną stroną wejdzie, z drugą wróci.
Mhm.
No mi się nie nudzi. Bo ten, ten, co tam biblioteka jest, ten, to jest ten kościółek wyremontowali, sutereństwo.
No widzę właśnie, ładnie wygląda.
No. No jest tam też ładnie zrobili. Tam jest dla takich emerytów jest sale, jakieś pamiątkowe sale, biblioteka.
Mhm. No jeszcze za moich czasów to wszystko było zrujnowane, nie?
No, tam jakieś trzymali takie, wiesz, te wyciągi.
Dinko. O, to słonko jest piękna pogoda. Tak po zimie te pierwsze piękne dni to człowiek lepiej docenia, nie?
Taka wieża. Dlaczego takie gówno jadą tak daleko, tak kilometrami?
A niektórzy jadą mało, bo ty nie wiesz, jest taki ludzik, co jedzie sześćset kilometrów kupić kaszankę, z auta prawie nie wychodzi i wraca.
No.
<laughs> Piesek. O, piesek. Co? Ciepło jest, nie?
Znaczy ja lubię cię.
Mogłam mieć krótkie spodenki, to by się opaliła nogi.
Ja nie lubię ten słońce, ale lubię.
Po takiej trasie już miała trochę lekko brązowo.
Ale widziałaś te, te były te czarne, nie? To widziałaś, jak to ten ryj miała?
Mhm. Czemu taki napuchnięty?
No daj, no bardziej się chciała.
Więc źle chyba jej nie wyszło coś.
No, albo na świeżo i to się spuchło, nie?
Ale to chyba jej nie wyszło coś. Nie no, no mało, jak ja mi większość wargi takie coś mi się stało, to ja się...
To jest też gruba, duża i tylko warto.
Albo może ją ubrała pszczołę i napuchła, a ty już oceniasz.
A nie, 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 nie.
Strasznie to wygląda, myślałam, że ona jest jakaś chora. Upośledzona czy coś. Coś tyle. <laughs> No serio, no. Myślę, o, przywieźli jakieś upośledzone na wycieczkę.
Dla tej pani to też lepiej tam, bo tam na słoneczku się siedzi przy stole, a tu musi stać, nie?
No. Idziemy do cienia, bo
Idziemy, trochę się jeszcze ochłodzić, a później zaraz ten.
o, dostanie.
U nas się fajnie.
To moja energia.
Masz energię słoneczną. Mówiłam, nie ma śnieżka.